Panie prezesie, ja nawiążę do jednego z wątków, który się pojawił podczas dzisiejszego panelu. Chodzi o to, jak to jest z tą rentownością. Bliżej 3% czy bliżej 1,5% i czy spodziewane rozwiązania, jeśli chodzi o podatek handlowy, nie skłonią sieci do tego, żeby część tej daniny przerzucić na producentów, a jeśli by to było bliżej 1,5, no to niewiele jest do obcinania jeszcze, prawda, tych marż.
Znaczy pan profesor mówił dzisiaj o 3%, tylko pan profesor powiedział w skali całości branży mięsnej, natomiast ja mówiłem stricte o sektorze przetwórstwa mięsnego, także tutaj nie można tych dwóch rzeczy łączyć z sobą, bo sektor przetwórstwa mięsnego jest jednym z jakby tutaj elementów całej branży mięsnej, prawda? To jest rzecz pierwsza i więc myślę, że zdecydowanie w sektorze przetwórstwa mięsnego bliżej jest do 1,5% niż do 3%. W przypadku wprowadzenia podatku od sieci handlowych, no na pewno sieci handlowe będą próbowały przerzucić ten podatek na przetwórców, a przetwórcy nie mają z czego dostawcom tych pieniążków oddać. Dlatego no pewnie czekają nas bardzo trudne rozmowy roczne i na pewno nie będzie łatwo, bo z pustego i Salomon nie naleje. Rynek w tej chwili jest bardzo wymagający, no jest bardzo duża walka o klienta. Doszło do takiego bardzo dużego przesilenia, jeśli chodzi o ilość placówek, zarówno supermarketów, hipermarketów, jak i przede wszystkim dyskontów. W tej chwili już każdy z każdym się bije o tego klienta. Najczęściej się to odbywa kosztem marży. No i pewnie finalnie skończy się na tym, że podatek będzie musiał finalny klient zapłacić, ponieważ no nie będzie nikt w stanie z ogniw pośrednich w ciągu tym produktowo-sprzedażowym no, wziąć tego na siebie. Najważniejszym celem, zawsze mówię, to jest przeżyć do kolejnego roku. To jest cel numer jeden i będziemy bardzo szczęśliwi, jeżeli nic się nie pogorszy, jeżeli dalej będziemy w tym tempie jak w latach poprzednich, czyli tam kilku, kilkunastu procent w takim tempie rosnąć organicznie, bez przejęć, bo tak jak dzisiaj wspominałem, no, słowo konsolidacja, przejęcia w branży bardzo modne są to sformułowania, natomiast no, na chwilę obecną są to czysto teoretyczne gdybania. Cały czas inwestujemy, proces inwestycyjny nie przyhamował. Dzisiaj rynek wymaga od nas coraz to nowszych form pakowania, coraz to bardziej innowacyjnych produktów. Do tego wszystkiego są potrzebne nowe ciągi technologiczne. Szukając również przewagi konkurencyjnej, staramy się automatyzować wiele procesów produkcyjnych, no to zmusza do zakupów nowych właśnie maszyn.
Jakiego rzędu nakłady?
Rzędu kilkunastu milionów rocznie takie nakłady.